Dzień dobry, cześć. Skoro tu trafiliście, to prawdopodobnie macie moją ulotkę, na której jest kod QR, który zeskanowaliście, który prowadzi do tego filmu, przy którym jest napisane Złóż żurawia. Zaprojektowałem tę ulotkę jako kwadratowe, po to, żeby właśnie móc je wykorzystać do tworzenia origami. Jeśli nie macie mojej ulotki, wystarczy, że weźmiecie jakąkolwiek kwadratową kartkę i też możecie złożyć żurawia. Jeśli nie macie kwadratowej kartki, z prostokątnej jest bardzo łatwo zrobić kwadratową. Wystarczy zagiąć jeden róg i linia tego złożenia wyznaczy nam miejsce obcięcia kartki tak, żeby stała się kwadratową. Ok, teraz pokażę Wam, jak zrobić żurawia. Ok, zaczynamy. Bierzemy ulotkę, najlepiej przodem do siebie i składamy ją po skosie, róg do rogu. Staramy się to robić dokładnie, bo każda niedokładność później wychodzi na dalszych etapach. Jak złożyliśmy w jedną stronę, składamy tak samo róg do rogu w drugą stronę. Pamiętajcie, że zawsze możecie ten filmik zwolnić sobie albo zatrzymać, na pewno będzie łatwiej. Teraz, kiedy już mamy po skosie złożone, obracamy ją na drugą stronę i składamy tym razem po liniach prostych na pół. Obracam i na drugie pół. Czyli mamy złożone w tą stronę po skosach, a w tą stronę na pół i na pół. Teraz jak złożymy ją na pół, to zobaczcie, tu się nam robi taki dziubek i to składamy do siebie. Składamy do siebie i teraz jedną z mojej prawej ręki jedną część składamy do tej pośrodku, a z lewej też do tej pośrodku. I wychodzi nam taki kwadracik. Ten kwadracik ma z jednej strony taki jakby czubek, natomiast z drugiej ma więcej tych czubków, nie? Bo aż 4. Więc teraz obrócimy tymi czubkami czterema w moją stronę. Bierzemy jedną z tych warstw, zaginamy do środka Taki kształt jakby, tworząc taki kształt jakby klasycznego takiego latawca. Z drugiej strony robimy to samo. Mamy teraz zagięte te przednie warstwy. To teraz obracamy na drugą stronę i dokładnie to samo robimy z drugiej strony. Na razie to tworzymy te wszystkie zagięcia po to, żeby według nich później dopiero składać. Mi już to trochę niedokładnie wychodzi. Ok, więc mamy taki latawiec. Teraz jeszcze zaznaczamy linię zagięcia tego czubka. Czyli składamy sobie go w jedną stronę, rozprostowujemy i składamy w drugą stronę. Chodzi o to, żeby tutaj powstała linia, według której za chwilkę będziemy składać dalej. Ok, teraz przechodzimy już do etapu bardziej składania. Zobaczcie, tu cały czas mamy ten ostry koniec i ten taki bardziej rozwarty. Czyli w zasadzie tu jest prosty. Kąt prosty, a tu jest ostry. Rozginamy teraz tą wierzchnią warstwę. I zobaczcie, i podnosimy tylko tą wierzchnią warstwę. I według tego zagięcia, które żeśmy tu przed chwilką ten czubek zaginali, otwieramy go. I to jest ten taki chyba najbardziej newralgiczny moment. Bo musimy to ładnie tutaj otworzyć, rozłożyć, tak żeby powstał taki kształt diamentu. Obracamy na drugą stronę i to samo dokładnie robimy z drugiej strony, czyli otwieramy te skrzydełka, podnosimy tą całą jedną warstwę do góry według tego zagięcia tego rogu, który żeśmy wcześniej robili. I musimy tutaj teraz połapać te linie, według których żeśmy wcześniej zaginali. Ok. Chyba nie będzie mój najładniejszy żuraw, ale to nic. I teraz powstał nam taki kształt, gdzie z jednej strony czubek jest stały, a z drugiej ma nóżki. Więc teraz z tej strony, gdzie są te nóżki, będziemy jeszcze bardziej robić ostre kąty. I znowuż tu mamy po dwie warstwy. I z tej strony mamy dwie warstwy, i z tej. Więc bierzemy tylko tą wierzchnią warstwę i znowu idziemy w taki jakby latawiec. Druga strona to samo. Pierwsza warstwa, latawiec. Tu pamiętajcie, tu mamy te nogi rozwarte. Obracamy na drugą stronę i tak samo. Idziemy tutaj w latawiec.
I z tej strony też zaginamy. I już mamy taki sam kształt jak mieliśmy, tylko że węższy. Tu są te nogi luźne, a tu mamy teraz już dwa czubki. Co dalej? Dalej musimy zmienić jakby te warstwy, rozłączyć te, które mamy z jednej i z drugiej strony i połączyć je ze sobą, czyli w ten sposób, że teraz tu mamy połączone i w drugą stronę też połączone, czyli mamy ten sam kształt. To na pewno nie będzie mój najlepszy żuraw, ten jest lepszy. O, widzicie, to właśnie wynika z tego, że wcześniej niedokładnie zagiąłem, ale to nic. Ok. Czyli rozłączyliśmy tamte warstwy, połączyliśmy te warstwy. I teraz te ostre końce zawijamy do góry. Już jesteśmy blisko końca. Zawijamy te ostre końce do góry. I znowu musimy je złożyć, czyli bierzemy jedną warstwę, składamy i drugą warstwę też do siebie składamy. O, i powstał nam taki kształt, z którego będziemy teraz wyciągać ze środka. Zobaczcie, tu sterczą takie dwa końce i tu wyciągamy. Jedno to będzie ogon i wyciągamy pod kątem. Drugie to będzie szyja i głowa. No, ponieważ tu mi tak nie do końca to wyszło, to tutaj zrobię głowę. Głowę robimy tak, że zaginamy do środka, o, w ten sposób. Teraz wystarczy nam rozłożyć skrzydła, tak żeby ten nasz żuraw mógł się unieść w powietrze. I już mamy praktycznie gotowego żurawia. Ja lubię troszeczkę wygiąć jeszcze te skrzydełka. Nie wiem, co na to osoby, które są bardziej zagłębione w origami, czy tak można. Ok, możemy troszkę rozgiąć nóżki, żeby on stał. I mamy gotowego, ładnego żurawia. Mamy już je dwa. Przywitajcie się ze sobą. Czemu nie stoisz?
O, super. Ok. Mamy zrobione już dwa żurawie. Jednego robiłem z Wami. Pamiętajcie, że na pewno w internecie jest wiele tutoriali, być może lepszych niż ten. Zawsze możecie sprawdzić, są też takie narysowane, gdzie jest rozrysowany krok po kroku, to nie musi być film. No i co? Zapraszam na zajęcia do siebie. Jesteśmy na rynku w Legnicy, rynek 17. Mamy zajęcia zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży, dla dorosłych. Dla dzieci od 7 roku życia, indywidualne w grupach wiekowych zajęcia. Dla młodszych dzieci mamy zajęcia rodzic z dzieckiem, gdzie rodzic z dzieckiem może tutaj 40 minut spędzić z instruktorem, powykonywać różne, różne ćwiczenia, pobyć po prostu ze swoim dzieckiem, poświęcić ten czas tylko jemu. Mamy też zajęcia z bronią oczywiście, Joboken, Battoho i Zazen, czyli taki trening uważności, medytacja. Zapraszamy, już w zasadzie wystartowaliśmy 6 maja, pierwsze zajęcia i będziemy lecieć dalej.